Slowly kisses passing by the river.
Cześć, witajcie, ja jestem Technic Cup, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim, moim kanale. Tym razem, słuchajcie, napiszemy sobie plugin na anty-A F K e, i będzie on polegał na tym, że sobie użyjemy, użyjemy um, bukkit Runnable e, i będziemy sobie sprawdzać wszystkim graczom, czy im się zmienił y, yaw. Jest to y, skręt postaci prawo-lewo y, i no, czyli jakby mm, no tak, y, jeżeli po prostu ktoś się nie skręci prawo-lewo tam, y, nie zmieni w ogóle swojego położenia w tym zakresie, y, to, no to zostanie wykikowany za A F K. Nie będziemy, słuchajcie, tutaj sprawdzać lokalizacji, ponieważ są też, są takie rzeczy jak na przykład A F K pool, czyli jakby ustawiacie tak specjalnie wodę i wokół, no po prostu tak jakby sami się przesuwacie wodą i wtedy można to tak jakby obejść, więc my będziemy sobie sprawdzać ją. E, zaraz wam pokażę, na czym to będzie polegało. E, najpierw sobie przejdźmy do klasy A F K System. Oczywiście sobie zróbcie takie package klasy, jakie ja mam tutaj i zrobimy sobie e, pierwszą mapę, w sumie hash mapę public static map U I D double location yaw równa się new hash map U I D double. Um, Ajajaj, co tu się stało? To musi być tutaj. Ok. Importujemy hash mapę, U I D i mapę. Ok, co robimy sobie dalej? Stworzymy sobie public static, yy, stworzymy sobie metodę check player, yy, player P. Ok, yy, importujemy sobie gracza. Yy, I teraz tak, U I D, U I D równa się p get unique I D, bo jak widzicie, tutaj musimy podać U I D, żeby otrzymać tego doubla. A więc tak, jeżeli location yaw get U I D, czyli bierzemy jakby tą drugą wartość, czyli tego doubla w tym momencie bierzemy. Jeżeli ten double jest nullem, czyli jakby gracza w ogóle jeszcze nie ma na liście, bo jakby nie robimy tu żadnego eventu onJoin, w którym jak gracz by dołączył, to by mu się zapisała ta lokalizacja z dołączenia, przez co to nie byłoby nullem, ale w tym momencie, gdyby był jakiś reload na serwerze w trakcie, no to tutaj by wyskakiwały błędy i tak dalej, więc warto dać coś takiego, jeżeli po prostu ten double nie jest, mm, no nie jest tutaj zapisany ten yaw postaci, no to warto, mm, warto właśnie to sprawdzić. I teraz tak, dalej, if um, E, double e, p get location get yaw równa się location yaw get U I D. Czyli teraz tak, jeżeli aktualna lokalizacja gracza jest to lokalizacja, e, lokalizacją gracza sprzed, ustawimy sobie czas na timerze, załóżmy sprzed trzydziestu sekund. No, le, lepiej anty-A F K sobie dać trochę dłuższego, na przykład dwie minuty albo trzy. Ale ja daję przykład, czyli jeżeli nie ruszyliśmy się w ogóle przez trzydzieści sekund, nie zmieniliśmy skrętu postaci prawo-lewo, to, mm, to nas wyrzuci, więc sobie wpiszemy p kick player. Zostałeś e, wyrzucony za A. I teraz tak, e, piszemy sobie else'a pierwszego, else, czyli jeżeli jednak gracz się ruszył, to mu zupdate'ujemy jego yaw, e, tą, tego yaw, czyli location yaw put U I D. Piszę tu double przed tym, zaraz zobaczycie dlaczego, tak mi się wydaje, jak wcześniej pisałem, to patrzcie, lokalizacja, ten yaw to jednak nie jest double, więc musimy zawsze dać casta w taki sposób. E, I co sobie robimy dalej? Jeszcze musimy sobie zrobić else'a od nula, bo jeżeli ten yaw jest nulem, no to nie chcemy, żeby został nulem, tylko chcemy znowu, żeby się y, nadpisało tym aktualnym yawem gracza. E, put y, U I D i tutaj sobie piszemy double. Double e, p get location get yaw. Ok. I ta, ta metoda będzie wykonywana co jakiś tam czas mm, przy włączeniu serwera. Teraz sobie przejdziemy, słuchajcie, do onLeave yy, i tutaj sobie użyjemy player quit event, małpa event handler, yy, public yy, void on player leave player quit event F. Ctrl Shift O, importujemy sobie wszystko i tak, player P równa się event get player, Ctrl Shift O, importujemy sobie playera i A F K system, czyli nazwa klasy, potem nazwa mapy, remove y, p get unique I D, czyli po prostu usuwamy ym, tą sekcję z graczem, który wyszedł, no bo nie chcemy sprawdzać już, no nie chcemy trzymać jakby jakichś danych gracza, którego już nie ma na serwerze, więc jakby po co, po co tam trzymać w tej e, mapie. E, I teraz co, słuchajcie, sobie robimy w mainie? E, najpierw sobie rejestrujemy, rejestrujemy event, get server, get plugin manager, um, register events, e, new on leave e, i This Control Shift O, importujemy onLeave i bukkit get server get shoulder show the sense repeating task this new runnable klamerki e, add unimplement methods, e, tu sobie dajemy zero L i ja sobie tutaj dam dwieście L. Pamiętajcie, że dwadzieścia równa się, może inaczej, dwadzieścia L równa się jedna sekunda, więc tutaj będzie dziesięć sekund. No ja mam, jak już mówiłem, dajcie sobie to tam na ileś inaczej trochę tą wartość. Ja to daję dziesięć sekund, bo nie chcę tutaj trzech minut czekać, żeby wam pokazać, gdzie to działa. No dobra, ale jeszcze sobie stworzymy pętlę for player ps bukkit get online players. Um, importujemy sobie gracza i nazwa klasy A F K sys system check i piszemy, piszemy P S. No i wszystkim graczom sprawdzić, czy może tutaj ym, nie są na A F K, tak? Pokażę wam jeszcze mój plugin na email. Wygląda w taki sposób. No nic specjalnego, bo nie ma komendy, więc ja to zamykam i eksportuję i zobaczymy, jak to wygląda na serwerze. Ok, tak więc ja już, słuchajcie, jestem na serwerze, trochę się ruszę, trochę się tutaj poruszam, e, więc jakby mm, za pierwszym razem jak sprawdzi, no to, to nic się nie stanie, pewnie, więc sobie chwilę poczekamy, mogę czat wyczyścić. E, w sumie jak na przykład chcecie na przykład sprawdzić, kiedy, kiedy się wykonuje ta pętla, możecie wpisać jeszcze P S. Na przykład ja to teraz zrobię P S message e, wykonano, wykonano sprawdzenie. O, a mnie wyrzuciłeś za, bo, bo minął, minął czas. Ale ja jeszcze sobie wyeksportuję z takim czymś. Yy, teraz przeładuję serwer. Wyrzucił mnie za A F K. Yy, no i co? Yy. Tak więc czekajcie, jeszcze raz przeładuję serwer, bo ok, wykona od razu przy włączeniu sprawdzano, yy, przy włączeniu serwera wyko wykonuje to sprawdzenie. Więc teraz się trochę poruszałem, ok, ok. Wy, ok, wykonano znowu sprawdzenie. I jak widzicie, się ruszyłem, więc mnie nie kikowało. A teraz jak wykona znowu sprawdzenie, to powinienem zostać wykikowany, no bo nie ruszyłem się prawo, lewo. Dokładnie. Tak więc wszystko dobrze działa. Jak mówię, ustawcie sobie to na trochę więcej niż to, ym, niż to dwieście. No i co? Ja się z wami żegnam. To było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A jeżeli macie jakiś pomysł, co bym mógł napisać w kolejnym odcinku, to wpadajcie na mojego Discorda, link w opisie, bo tam jest specjalny kanał na Discordzie, który się nazywa Pluginy Pomysły. Jak macie jakiś pomysł fajny, to biorę je na odcinek. A więc to tyle, trzymajcie się, na razie, no i cześć!